Cześć!
Hejka!
Witajcie w kolejnym odcinku.
Już za niedługo będzie wiosna. Tak.
Ja się strasznie cieszę i o tym będziemy dzisiaj rozmawiać.
Tak, o jakiejś nadziei, o nowych początkach, o wiośnie, o tym, co daje, tak, i co możemy z niej wyciągać dla siebie.
O przyrodzie. Ale nie tylko dzisiaj będziemy rozmawiać, bo cały tydzień będziemy krążyć wokół tematu, tak jak już wiecie, wiecie, więc oglądajcie rolki, shorty, wchodźcie na naszego Instagrama, komentujcie, bardzo lubimy widzieć, jak komentujecie, piszecie, udostępniacie. Jest
To prawda. A jak sami wie- wiecie, jeszcze tego pierwszego dnia wiosny nie ma, ale będzie odliczanie, więc tym bardziej patrzcie, bądźcie gotowi, bo pierwszy dzień wiosny jest fajny, można dużo fajnych rzeczy wtedy zrobić.
Mm.
I nowych fajnych jakichś takich postanowień sobie zrobić. Może jakieś wolne wtedy się zrobi, albo różne.
Mm.
<laughs>
<laughs> Tak. Niektórzy robią sobie wtedy wolne od szkoły.
Tak, na przykład. Tak.
No to fajnie. <laughs>
Tak, więc generalnie mm, dla mnie w kontekście takiej wiosny, takich początków, to mm, chyba nawet bardziej niż koncepcja nowego roku, to koncepcja mm, takiej, takiego cyklu, który właśnie rozpoczyna się albo kończy, w sumie to jest też takie ciekawe, w kontekście, w kontekście mm, przyrody, w kontekście wiosny, jest fajniejszym nawet takim mobilizatorem do tego, aby zacząć coś nowego, nie?
No.
Żeby przygotować, zmotywować się, zrobić jakiś taki rachunek sumienia, jakąś refleksję i podjąć jakieś decyzje, żeby, żeby coś zmienić.
Mhm. To prawda, dla mnie też wiosna jest takim ach, mega wyjątkowym czasem, który bardzo mnie inspiruje jakby właśnie poprzez naturę, poprzez to, co się dzieje, że to wszystko tak się budzi do życia, że jest zielono coraz bardziej. Jakby to jest dla mnie tak niesamowite.
Ale to o wiele bardziej właśnie pomaga chyba sam fakt tego, że po prostu jest fajniej, w sensie te okoliczności są fajniejsze.
Mhm.
No bo nowy rok, no dobra, jestem pierwszego stycznia i tak dalej, i te fajerwerki chwilę wcześniej, ale kurczę, budzisz się i dalej jest kurczę zimno, jest biało, szaro, a, nie?
Jest zimno, szaro.
A tutaj, kiedy właśnie jest ta, jest ta wiosna i po prostu widać już te jakieś pączki się pojawiające tu i ówdzie, już to słoneczko jest coraz fajniejsze i tak dalej, to się po prostu chce żyć, nie?
No, to jest właśnie super. I też to, co powiedziałeś, że to jest ten taki cykl. Ja zawsze wtedy też myślę sobie, że Bóg jest tym, który tak to wymyślił, tak to zaprojektował, że jakby to też mi daje dużo takich duchowych przemyśleń. I właśnie też będziemy sobie tutaj sięgać do Psalmu sto czwartego i w nim jest, może przeczytam właśnie takie dwa wersety. Podniosły się góry, opadły doliny na miejscach, któreś im wyznaczył, zakreśliłeś im granice, których przekroczyć nie mogą, by znów nie okryły ziemi. I jakby to, to jest jakby mowa o jakichś tam rzeczach w naturze, o tych górach i tak dalej, i dolinach, ale jest taka myśl, że Bóg im wyznaczył jakieś granice, Bóg właśnie powiedział dotąd będzie to, a później nie. I tak właśnie sobie myślę o przyrodzie całej, że właśnie ten cykl, że po zimie jest jednak ta wiosna, a później jest lato. Oczywiście dobra, wiem, że nie na całym świecie tak jest, ale inne miejsca na świecie mają swoje jakby jakieś tam zasady, cykle, czy jest pora deszczowa i pora sucha i to jakby po sobie następuje i jakby to trwa, to jest tak niezmienne w tym wszystkim, jak bardzo jakby nasz świat się zmienia, to te rzeczy pozostają niezmienne.
<laughs> Cykle, nie? Mhm.
Okej, teraz dużo rzeczy się zmienia, bo, bo różne rzeczy się podziały na świecie i są jakieś tam zmiany, ale mimo wszystko to ciągle trwa, to się odradza i dla mnie to jest takie niesamowite i to pokazuje, że Bóg jest tym, który jakby gdzieś tak to wszystko wymyślił i zaplanował.
Mhm. Ja sobie, ja sobie też tak myślę, że w sumie w tej, w tej perspektywie na nowo powstawania i odradzania się i powiedzmy tych, już takim w przełożeniu do tego, co mam nawiązać, tych górek i dołków, jak często określamy swoją duchowość, albo, ale też nie tylko duchowość, bo po prostu w życiu czasami jest lepiej, czasami jest gorzej, to tak sobie myślę, czy, czy rzeczywiście to musi być zawsze złe, bo w sumie, przynajmniej taka jest koncepcja, tak, tak staram się o tym myśleć, że zawsze po jakimś dołku ta górka może być wyższa.
Mhm. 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 Mhm.
W sensie, że zawsze ja mogę jakoś przechodzić kolejny kryzys i przechodzić kolejną radość z doświadczeniem, które miałem. I okej, to różne są sytuacje, różne, przez, przez różne rzeczy przechodzimy, przez różne tragiczne sytuacje, więc te dołki często mogą być głębokie, ale tak sobie myślę, że właśnie w kontekście tego, że to cały czas się powtarza, to daje mi taką, takie bezpieczeństwo, taką możliwość, aby po prostu się tego uczyć i podejmować nowe decyzje, sprawdzać, co działa, a co nie działa.
Mhm. Mhm.
Bo na przykład kiedy przechodziłem jakiś trudniejszy okres i pokłóciłem się z moim, z moim znajomym, to raz mogłem podjąć decyzję taką, że dobra, to będę się, w, po, będę się fochał i nic nie zrobię i zobaczymy, jak to zadziała, a potem mogę zobaczyć, okej, to funkcjonowało w taki sposób, nie podoba mi się osoba, którą byłem, chcę się zmieniać.
Mhm. Mhm.
I ta, ten cały cykl, który się zaczyna i który właśnie na nowo się zaczyna, a, który właśnie na przykład możemy obserwować w przyrodzie i tak dalej, pozwala mi, tworzy przede mną taką wizję, że mogę doświadczać tych rzeczy, ale z nowym doświadczeniem, z nowym jakimś bagażem, z nowymi decyzjami i I hope so, doświadczać czegoś lepszego, przechodzić przez coś już z czymś, z taką nową perspektywą.
Mhm. No w ogóle to też jest dla mnie taka ciekawa myśl, że z, z przyrody, że jakby taka, takie dostosowywanie się, że my właśnie testujemy coś, coś nie działa, zrobimy to inaczej, nie tak jak mówiłeś w tych momentach i jakby przyroda też to pokazuje, że Że ona się tak dostosowuje do warunków.
Mhm.
Jakby często to widać, że jakiś jeden czynnik się zmieni w przyrodzie i cały ekosystem się zmienia i jakby wszystko to zaczyna inaczej funkcjonować, ale nawet taka zwykła jakaś roślinka, jak mówimy o wiośnie właśnie, to są drzewa, które na jesień robią sobie żółte liście, potem spuszczają te liście, później znowu mają liście, później te liście są jeszcze bardziej takie w lecie, wydają owoce i tak dalej. I jakby to warunki sprawiają, że tak jest, bo jak się tylko zrobi ciepło, nawet jeśli to jest zima, ale już się zaczyna robić ciepło, to te kwiatki już chcą, to już wszystko chce y, żyć, więc y, też taka niesamowita zdolność właśnie takiego dostosowania się i to, to mi pokazuje, że jakby przyroda ma taką zdolność, ale my jako ludzie też mamy taką zdolność, że jakby też Bóg y, jakoś tak to zaszczepił, że y, próbujemy się dostosować do tych okoliczności i to jest w sumie taki dobry mechanizm, bo jak żyjemy w takim świecie, w którym ciągle coś się zmienia, gdybyśmy nie potrafili też się razem z nim zmieniać, to nie, nie bylibyśmy w stanie żyć, nie bylibyśmy w stanie przetrwać, nie?
Mhm. Mhm. Też ani, mhm, no i też rozwijać się, w jakiś sposób adaptować, nie?
Mhm, rozwijać.
Bo też pomyślałem sobie odnośnie tego, co powiedziałaś, że jedną rzeczą właśnie są te zmiany, ale drugą też rzeczą jest to, że wszystko się adaptuje do tego, co się dzieje. A to oznacza, że konsekwencje mają znaczenie, w sensie są jakieś konsekwencje wydarzeń, naszych decyzji, naszych czynów i to też jest dobre, bo to właśnie może nam pokazać, czy robimy, do czego prowadzą nasze, nasze działania.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy to, co akurat w tym momencie, te decyzje, które podejmujemy, prowadzą, prowadzą do czegoś złego, nasze relacje cierpią, czy nie wiem, nasza okolica cierpi, nagle się pojawiło kolejne wysypisko śmieci w, w, w lasku obok, bo ktoś zdecydował się, że wyrzuci stare meble, nie?
Mhm. Mhm.
Czy może jednak nasze decyzje będą prowadziły do czegoś lepszego i się właśnie nasze relacje będą się poprawiały. Nagle się może okazać, że zostanie zorganizowane, nie wiem, jakieś kółeczko rękodzieła w naszym bloku, bo coś się zaczęło dziać, bo ktoś ma jakiś pomysł, prawda? Więc to, że nasze decyzje mają konsekwencje, jest dobre, mimo że czasami są one bolesne, ale właśnie mogą wtedy nam pokazywać, że okej, to może nie tędy droga i powinniśmy jakoś się adaptować do tego i po prostu się rozwijać.
No i w ogóle, że jakby też z tego taka myśl, że my jakby zmieniając nasze okoliczności możemy coś zmienić po prostu w naszym życiu, żeby właśnie było coś lepiej, że jakby możemy zadbać o siebie w ten sposób, zmieniając okoliczności, nie? Robiąc, nie wiem, zmieniając czasem może y, ludzi, z którymi, nie wiem, mamy kontakt, że to nie zawsze ma na nas dobry wpływ, zmieniając to na jakiś, na jakichś innych ludzi, sami jakby tak rośniemy.
Mhm.
Tak samo jak te roślinki, że zaczyna świecić słoneczko, to sobie rosną, nie? Ale i, i w ogóle jak się je podleje, jak się im da słońce, jak się o nie zadba, to rosną i jest fajnie. I, i właśnie też, że my możemy sobie pomóc poprzez właśnie różne rzeczy, okoliczności, które są wokół nas, różne rzeczy i rosnąć sobie.
Mhm. I biorąc to pod uwagę, i mam tak, że siłą rzeczy to, przynajmniej mnie, kieruje do czegoś takiego nie wiem, czegoś więcej, czegoś takiego bardziej duchowego, czegoś takiego bardziej związanego z jakimś takim nie tylko takim namacalnym, realnym światem, ale też jakimś tam moim wewnętrznym, kwestią moich wewnętrznych przemyśleń, czy mojej właśnie duchowości.
Mhm. Mhm.
Bo tak jak wspominałeś wcześniej, fragmencik z tego psalmu sto czwartego, mi się też bardzo podoba ten fragment z dwudziesty piąty bodajże werset.
Mhm.
Tak, dwudziesty piąty i dwudziesty szósty, gdzie mamy w ogóle całą, ponownie cały ten psalm mówi o tej koncepcji Boga, który wszystko stworzył, który przygotował, wszystko ma, wszystko ma na siebie wpływ, ale też wszystko jest takie dobre, powiązane, ma te relacje.
Mhm.
W ogóle ten dwudziesty czwarty i piąty werset, o jak liczne, o jak liczne są Twoje dzieła, Panie, wszystkie je uczyniłeś mądrze, ziemia Twa jest pełna Twego bogactwa, oto morze wielkie i szerokie, w nim niezliczone istoty pełzające, zwierzęta małe i wielkie, po nim pływają okręty i lewiatan, którego stworzyłeś, aby, się, aby z nim igrał. W innych przekładach też, kiedy się poczyta w różnych komentarzach, to e, bibliści umieszczają, próbują zrozumieć, że ten lewiatan może po prostu oznaczać wielkiego stwora, na przykład wieloryba, i koncepcja taka, że Bóg tworzy to wszystko po to, aby czerpać i on mógł z tego czerpać radość, ale żeby te stworzenia też mogły w tym świecie być, funkcjonować. Więc ten psalm przekłada, kieruje moje myśli, że ta cała przyroda, jej odradzanie się, jej współzależność i moja rola też w nim ma taki też trochę wyższy wymiar, prawda?
Mhm.
I może to mnie prowadzić też do takich refleksji właśnie związanych z tym, co ja mogę nie tylko tak fizycznie zmieniać, nie tylko tak fizycznie doświadczać, ale też ja mogę przeżywać swoje życie jako coś więcej, podejmować jakieś decyzje właśnie związane mm, nie tylko z jakimś takim praktycznym działaniem, ale jak mogę się odnosić do tej przyrody, jak mogę się odnosić do drugiego człowieka, jak mogę się odnosić do Boga, gdzie go układam, gdzie go umieszczam w swoim życiu.
Mhm. Mhm. Ale też, że to jest taka po prostu radość, taka zabawa, jak tak czytałeś, nie? Że o, Pan Bóg się bawi z wielorybem. Znaczy nie, nie wiem, czy on się bawi.
<laughs>
Nie wiem, ale, ale jakby taka idea tego, że po prostu przyroda, natura są stworzone też po to, żeby dać nam przyjemność, żeby dać nam radość.
Mhm. Mhm.
I kurczę, no nie wiem, czy jest ktoś, kto może powiedzieć, że nic, nic mu nie robi, jak jest przyroda, nie?
Mhm.
Jak widzi jakieś fajne rzeczy, jakieś zwierzątka, czy coś tam. Po prostu to naprawdę jest takim źródłem radości i takiego, nie wiem, jakiegoś tak, no, tak, takie po prostu to jest fajne.
Mhm.
I, I może dlatego też ta wiosna jest taka super, bo wtedy wszystko się budzi do życia i można to obserwować i to jest po prostu, to daje tyle szczęścia.
No. Właśnie miałem mówić, że mm, okej, rozumiem, że są niektórzy ludzie, którzy mają, e, którzy po prostu lubią zimę, lubią ten biały klimat, mgły, czy jakieś jeszcze inne, prawda?
No tak, to też jest spoko.
Ale tak, ale po prostu wiosna. To jednak jest tak, że Kurczę, tu jest coś jednak w tym i wyobrażam sobie właśnie ta, ta koncepcja czerpania radości i tak dalej, chociażby właśnie w jakichś tam spacerach, czy wyjściach w góry, doświadczenia, obcowania w jakiś sposób, doświadczania, korzystania z tej przyrody, że okej, mamy całą tą koncepcję, że powinniśmy o nią dbać, powinniśmy być odpowiedzialni, ale też wydaje mi się, że możemy po prostu z niej korzystać na takiej zasadzie właśnie, że a zadbajmy o środowisko, ale później też chodźmy do tego środowiska po prostu, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Chodźmy sobie na spacer do tego lasu, powspinajmy się po skałkach, aby móc do, doświadczyć, przeżyć a, tego, tego właśnie czegoś więcej, prawda? Bo zazwyczaj, nie wiem jak ty masz, ale ja kiedy właśnie doświadczam, czy staram się po, pobyć w naturze tak dłużej, to to skłania do jakichś takich głębszych rozkmin, do jakichś myśli.
Mhm. Mhm. Tak, jakby ja mam wrażenie, że obserwacja natury i przyrody, jakby no wszystkiego, te, tak jakby te, tej ziemi naszej całej z wszystkimi tam zwierzątkami, roślinkami, jest nieskończonym źródłem takich rozkmin, ale też głębszych, takich duchowych, że jakby co nie dotkniesz, to, to o czymś pomyślisz, czy o właśnie umieraniu jakimś, nawet jak już powiedzmy jest jeszcze, jeszcze ta jesień czy zima i się zastanawiasz, kurczę, no tu wszystko tak umiera i myślisz też o takim naszym ludzkim doświadczeniu umierania, a potem właśnie wszystko się budzi do życia albo coś tam się rozwija, rośnie i nie wiem, że, że te wszystkie rzeczy w swoim tempie muszą rosnąć i ty też w swoim tempie rośniesz i to, bo jakby to nie jest przypadkowe i też widać to bardzo mocno w Biblii, bo jest tyle przykładów, gdzie duchowe prawdy są przekazywane za pomocą właśnie jakichś takich e, przenośni, które się odnoszą do przyrody.
Mhm. Mhm. Mhm.
Może dlatego, że to jest po prostu takie ludzkie i takie nam bliskie i tego doświadczamy, albo powinniśmy doświadczać, bo właśnie nie wiem, czy dzisiaj aż tyle tego doświadczamy, co kiedyś, tej przyrody, ale właśnie to jest nieskończone źródło jakichś takich y, przemyśleń, jeśli się pozwoli po prostu.
Mhm. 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 Tak, to co mi się jeszcze kojarzy właśnie w kontekście przemyśleń, w kontekście też wiosny, bo też wiosna jest dla mnie, ma taki, ma taką, taki charakter, taką naturę czegoś takiego spokojnego na samym początku, szczególnie takiego budzącego się do życia najpierw powoli, właśnie taki delikatny wiatr, delikatny wiaterek, a raczej nie silne, i nie silne wichury, to jest jakieś tam powiedzmy in, inne pory roku mi się z tym kojarzą. I historia, która od razu mi jakoś tak rezonuje trochę z tym, jest historia Eliasza, który potem, który w pewnym swoim momencie, w pewnym momencie swojej, przy swojego życia musiał uciekać i skrywał się w, w jaskini. To jest rozdział dziewiętnasty pierwszej Księgi Królewskiej. I chciałbym przeczytać ten fragmencik od wersetu dziewiątego.
dziewiętnasty rozdział Pierwszej Królewskiej i od dziewiątego wersetu. Tam wszedł do jaskini Eliasz, gdzie przenocował, a oto słowo Pana doszło do niego. Co tu robisz, Eliaszu? Odpowiedział, byłem bardzo gorliwy względem Pana, Boga zastępów. Synowie Izraela bowiem porzucili Twoje przymierze, zburzyli Twoje ołtarze i pomordowali mieczem Twoich proroków. Ja sam tylko pozostałem i szukają mojej duszy, aby mi ją odebrać. Wtedy on powiedział, wyjdź, stań na górze przed Panem. A oto Pan przechodził, a potężny gwałtowny wiatr rozrywał góry i kruszył skały przed Panem, ale Pan nie był w tym wietrze. Powietrze było trzęsienie ziemi, ale Pan nie był i w tym trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu ziemi był ogień, ale Pan nie był w ogniu. A po tym ogniu był cichy, delikatny głos. Gdy Eliasz go usłyszał, zasłonił płaszczem swoją twarz, wyszedł i stanął u wejścia do jaskini i oto głos przemówił do niego. Co tu robisz, Eliaszu?
Mhm.
I, się, i, i, pona, i ponawia się to, więc znowu właśnie to doświadczenie Boga w przyrodzie, bo też mam właśnie całą koncepcję, że Eliasz ucieka, chowa się w jaskini, w, rozpad, w, w górach i po prostu śpi i po, potrzebuje przeżyć to, to swoje, to, ten swój strach, to swoje cierpienie, to ten trudny okres w swoim życiu i potem właśnie w tym wszystkim, w tym całym doświadczeniu doświadcza, doświadczeniu doświadcza, w tym całym swoim przeżywaniu doświadcza Boga i ten Bóg również w tej naturze mu się objawia.
Mhm. Mhm.
I to, i co ciekawe, w ciszy.
Mhm.
W sensie takich właśnie spokojnych doświadczeniach, nie?
Mhm.
Więc to mnie kieruje do takiego momentu, że tak, taka, taki moment refleksji, zamknięcia oczu, wsłuchanie się w tego wszystkiego jest po prostu taki dobry, taki potrzebny.
Mhm. No, ale właśnie też jak myślę sobie o tym, ym, właśnie takiej łagodności, bo tu jest ta łagodność, Bóg był w tym łagodnym powiewie i tak dalej, ale przyroda też w ogóle pokazuje taką łagodność. Dobra, pomijam, drapieżniki zjadają, no, no, <laughs> okej, jasne, ale jak myślę na przykład o właśnie tych porach roku, nie? Mm, kończy się zima i w sumie w naszym świecie, w którym my sobie stworzyliśmy i my próbujemy żyć jako ludzie, od razu powinny być owoce na drzewach, od razu powinno być wszystko gotowe, jakby nie ma miejsca na to, żeby się właśnie powoli rozwijać, dostosowywać, że po właśnie jakimś trudnym doświadczeniu, zanim ty zaczniesz jakby żyć znowu jakąś pełnią życia, to, to musisz przejść ten proces właśnie wiosny, takiego jakby uleczenia, uzdrowienia.
Mhm.
To jest proces taki łagodny, który trwa, który to nie jest tak, że zaraz po zimie jest lato, tylko właśnie wszystko to musi się powoli zmienić, powoli przekształcić i jakby tak samo jest w naszym życiu i my musimy sobie też pozwolić jakby odczuć tą taką łagodność, że jakby Bóg z nami też tak postępuje. Bóg rozumie, że jak przechodzimy trudny moment, to potem potrzebujemy czasu, żeby coś uzdrowić, żeby powoli dojść do, do jakiegoś życia. I dla mnie to jest takie piękne, że, że to też pokazuje taką właśnie łagodność Boga względem nas.
Mhm. Ale tak, bo myślę sobie, że to jest naturalne bardzo dla człowieka, Kiedy jestem w momencie, w którym chcę podjąć decyzję zmiany, to oczekuję czegoś dużego. Dobrze, to w tym od tego momentu zostawiam, odinstalowuję sobie Instagrama z telefonu i nie będę już w ogóle z niego korzystał, albo od tego momentu przestaję jeść słodycze i nie będę...
Mhm. Mhm.
I tak myślę sobie, albo jakiekolwiek na przykład bardziej duchowe rzeczy, nie ma znaczenia. Ale tak właśnie to, co powiedziałaś, może rzeczywiście biorąc pod uwagę nasz świat, tego jak, to, jak przeżywamy, jak doświadczamy i jak on jest w praktyce, może rzeczywiście lepszym, takim bardziej naturalnym sposobem jest po prostu coś wolniejszego, jakaś tam metoda małych kroczków, a pewnego rodzaju próba właśnie nie jakiegoś takiego super natychmiastowego, dobra, teraz będę idealnym nagle człowiekiem, bo tylko siłą woli, tą decyzją wszystko zmienię, ale może właśnie tak spokojniej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to pozwoli tak łatwiej się zaadaptować, przyzwyczaić, dać sobie czas na właśnie to uleczenie, to oswojenie się z tym czymś na przykład, nie wiem, właśnie złym chociażby, co, czego doświadczałem i po prostu przygotować się do większych zmian.
Mhm. No, i to jest, to jest takie fajne.
Mm.
I jeszcze jedna myśl może, y, taka fajna, która gdzieś tak też duchowo się łączy, to, to właśnie to, że wszystko się budzi na nowo do życia, to się tak bardzo kojarzy też z tym zmartwychwstaniem Chrystusa, z tym, że życie na nowo wstępuje w coś, co jest martwe, że coś, co było totalnie jakby beznadziejne, staje się fajne, coś, co było tragedią, staje się czymś pozytywnym, jakby też taka i taka właśnie nadzieja.
Mhm.
I jakby to znowu bardziej przenoszę w kontekście takiej na-, nadziei dla nas, bo ja tak przynajmniej mam, że jak jest wiosna i myślę też o tym, to, to myślę sobie, ej, kiedyś to w ogóle będzie super. Jakby jak Bóg stworzy, jak jest powiedziane, na nowo tą ziemię, to, to będzie tak dobrze, to będzie tak właśnie, że można tak odetchnąć jakby i, i nadzieja na przykład na to, jak ludzie odliczają do wiosny, nie?
Mm.
Widziałam tam jeszcze jak, jak była zima, zima, to było jeszcze pięć poniedziałków do wiosny, nie? I tak samo właśnie takie oczekiwanie na to, że y, okej, tutaj na wiosnę mogę czekać, bo to jest fajne, ale jak mam tą perspektywę, że czekam w ogóle na to, że ten świat będzie inny, że ten świat będzie lepszy, że właśnie śmierci już w ogóle nie będzie, że nie będzie tej perspektywy, jest wiosna, ale zaraz tam, a tutaj chryzantemy, tyryry i już mamy jesień, nie?
Mm. <laughs>
Jakby, no mamy taką trochę perspektywę, a wtedy właśnie już tego nie będzie w ogóle. Jakby pewnie będzie sobie zima w niebie, ale jakby nie będzie tej duchowej zimy, nie będzie tej duchowej, nie będzie śmierci, nie będzie tych wszystkich trudnych rzeczy i to jest taka wow, też super nadzieja.
Tak, tak. Bo w sumie ta właśnie perspektywa tego, że teraz przeżywamy sobie te cykle, ale ostatecznie mm, tak jakby z takiej perspektywy powiedzmy bardziej, nie wiem, biblijnej czy tam teologicznej, mamy taką, taką wizję, że ten cykl ostatecznie się zakończy.
Mm. Mm.
Właśnie na tej, w tej perspektywie wiosny, która będzie się rozwijała już tak nieskończenie w, w, takim, w takich pozytywnych rzeczach jest fajne i te cykle ostatecznie rok po roku wskazują na to.
Mhm.
I właśnie wydaje mi się, że między innymi też dzięki temu nas tak, nie wiem, inspirują, motywują do tego, aby coś zrobić z moim, ze swoim życiem, żeby spróbować może na nowo <laughs> z tego dołka się wygrzebać, spróbować na nowo, może jakąś drobną rzecz, coś tam zmienić, spróbować na nowo, pomyśleć o kimś, o czymś inaczej i doświadczyć czegoś nowego.
Mhm. I właśnie ta nadzieja, że nawet jak to nie wyjdzie, tak tutaj coś zmienić, coś tam, nie wiem, to, to w końcu to po prostu się zmieni, to będzie inaczej i, i przyjdzie ta inna rzeczywistość.
Mm. Mm.
I właśnie ja strasznie kocham książkę Tajemniczy Ogród i na, właśnie na wiosnę bardzo lubię ją czytać, bo tam jakby taka historia, znaczy ta, taka opowieść o rozwijaniu się przyrody jest połączona z opowieścią o takim uzdrowieniu wielorakim.
Mhm.
I to jest dla mnie tak piękne i właśnie to, to mnie tak inspiruje do tego właśnie, że to przyjdzie kiedyś to uleczenie, to uzdrowienie, to jakby zakończenie tych wszystkich rzeczy. I tak nawet jak teraz tam różnie czasem bywa, to jest takie czasem pomocne, jak sobie pomyślę, jej, kiedyś już tak ach, odetchniemy i będzie coś fajniejszego.
Mm. To jest piękna perspektywa.
Mm.
Podoba mi się.
I dobre zakończenie tego odcinka.
<laughs> Więc zostańcie z nami jeszcze na modlitwę a, i mam nadzieję, że będziecie mieli dobry tydzień. Panie Boże, <clears throat> jestem Ci tak bardzo wdzięczny za to, że Ty mm, przypominasz nam każdego roku, ale oczywiście wcześniej, częściej też, o tym, że mm, nie dość, że Ty to wszystko stworzyłeś, to Ty o to wszystko dbasz i o przyrodę, i o nas, i inspirujesz nas do, do zmiany, do doświadczenia dobrych rzeczy. I chciałbym, Panie, podziękować Ci za tą przyrodę, która już trochę wcześniej się budziła do życia, a teraz coraz bardziej to wszystko przyspiesza i że możemy doświadczać trochę większych temperatur, że możemy obserwować te listki, te drzewa, które się zielenią i tą całą przyrodę, która budzi się do życia. Chwała Ci, Panie, za to. Niech będzie oddana i chcę też siebie i wszystkich naszych słuchaczy i widzów położyć w Twoich rękach, abyś o nich dbał, abyś o nich myślał i aby mogli doświadczać Twojego działania w swoim życiu. Amen.
Amen. No, to ja chętnie bym poczytała, jakbyście się podzielili w komentarzach tym, czy wy też lubicie wiosnę, czy ona też was nastraja jakoś tak nadzieją, pozytywnie was nastraja, czy może wy macie jakieś swoje przemyślenia w kontekście przyrody, właśnie jakby doświadczenia tego wszystkiego i jak to się przekłada na waszą duchowość.
Napiszcie coś. A jak ktoś przeczyta książkę Wielki, <laughs> książkę Tajemniczy Ogród pod wpływem tego, co tu mówiliśmy, to też dajcie znać, czy wam się podobała.
<laughs> Tajemniczy ogród. <laughs> Mhm. I pamiętajcie, żeby w kolejne dni odwiedzać nasze social media, wbijajcie na Instagrama, komentujcie, śledźcie dalsze historie, relacje, wywiady z ludźmi, co oni mają.
Oglądajcie nasze doświadczenia, którymi też będziemy się dzielić z Piotrusiem.
Tak jest. Więc do zobaczenia następnym razem.
Pa!
Cześć.